Zdrowe rozmowy.
W naszym studiu doktor habilitowana Zofia Dzięcioł-Anikiej z Kliniki Rehabilitacji Uniwersytetu Medycznego w Białymstoku. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Może to zabrzmi nieco naiwnie, ale czy każdy ból pleców oznacza od razu problemy z kręgosłupem?
Jest to ciężkie pytanie. <laughs> Ciężkie pytanie, ponieważ nie zawsze ból pleców wiąże się z bólem kręgosłupa, tak? Mogą być to bóle różnego pochodzenia. Najczęściej w dzisiejszych czasach faktycznie jest to potwierdzone dolegliwościami bólowymi kręgosłupa, które wynikają z różnych czynników. Niestety taką mm, główną przyczyną z tych problemów bólowych jest po pierwsze brak ruchu i pozycja siedząca, w której spędzamy bardzo dużo czasu.
Z premedytacją się prostuje. W takim razie hmm, powiedzmy, z jakimi zaburzeniami, z jakimi schorzeniami kręgosłupa najczęściej macie Państwo do czynienia w klinice?
W Klinice Rehabilitacji Uniwersytetu Medycznego w Białymstoku najczęściej pojawiają się pacjenci z chorobą zwyrodnieniową stawów kręgosłupa, dyskopatie. Często są pacjenci z rwą kulszową, czyli jest to ból, który pacjent określa jako promieniujący, tak? Czyli pokazuje nam jedno konkretne miejsce, a później pokazuje na przykład, gdzie go dalej boli, czy do pośladka, czy do uda, czy może nawet promieniować do stopy.
Że idzie w nogę.
I bardzo często są to bóle przeciążeniowe, właśnie wynikające z nieprawidłowych czynności dnia codziennego.
Czyli siedzący tryb życia i brak ruchu, one nie pomagają na pewno.
Absolutnie nie.
No to w takim razie, co powinniśmy robić, jak powinniśmy siadać, co powinniśmy ćwiczyć, w jaki sposób, żeby tego chociaż troszeczkę uniknąć?
Myślę, że tutaj bardzo ważne są takie codzienne nawyki, o których nawet sobie nie zdajemy sprawy, że je wykonujemy, a w tym samym powodujemy, że ten nasz kręgosłup dostaje takie nieprawidłowe wzorce. Często właśnie jest ta pozycja siedząca, gdzie siedzimy w jakimś, w jakiejś takiej pozycji półobrotu. Powinniśmy siedzieć z odpowiednio dopasowanym biurkiem, przede wszystkim komputery. Tak wiele osób teraz pracuje przy komputerach, które nie są odpowiednio dobrane. Używamy dobrodziejstw dwudziestego pierwszego wieku, tak?
Technologii.
Tablety, telefony.
Mhm.
I tutaj pojawia się pochylenie głowy do przodu, które powoduje dolegliwości bólowe odcinka szyjnego, a i powtarzanie jakby systematycznie i długotrwałe tych samych czynności powoduje, że ten kręgosłup po jakimś czasie może nam dać sygnał alarmowy i pojawia się ból. Szkoda, że dopiero później, w momencie, kiedy już ten ból jest, tak naprawdę myślimy o tym, że trzeba coś zrobić. Bardzo tutaj ważna jest profilaktyka, o której na co dzień nie pamiętamy.
Profilaktyka kręgosłupa.
Jak najbardziej tak.
Profilaktyka i tutaj znowu wrócę do tego ruchu i tej pozycji siedzącej. Codzienna dawka odpowiedniej aktywności ruchowej. Mówię tutaj odpowiedniej, bo też schorzenia kręgosłupa mogą być różne u każdego i nie zawsze te same ćwiczenia u wszystkich będą dobre. I tutaj jakby trzeba o tym pamiętać, także idąc na siłownię, idąc na jakieś zajęcia grupowe, trzeba wiedzieć, co można zrobić. I tutaj wskazane są konsultacje właśnie z fizjoterapeutą, żeby sprawdzić, żeby on mógł zdiagnozować, co się dzieje tak naprawdę wewnątrz naszego organizmu. Ale tak, aktywność ruchowa to jest ta fizjoprofilaktyka, którą musimy codziennie sobie świadomie dawkować. Zwykłe spacery, najprostsza forma ruchu, nie wymagająca specjalnego miejsca, specjalnych przyrządów, po prostu godzinny spacerek. Najbardziej naturalna forma ruchu, wskazana, jest piękna pogoda, w końcu się jej doczekaliśmy, więc e, powinniśmy mm, codziennie coś dla siebie robić.
Mhm. A czy możemy wzmocnić jakoś nasz kręgosłup, na przykład chodząc na siłownię i wykonując odpowiednie ćwiczenia?
Jak najbardziej siłownia jest wskazana. E, I nie bójmy się tych ćwiczeń siłowych, tylko musimy pamiętać o tym, żeby je wykonywać prawidłowo. Odpowiednia technika na pewno nam nie zaszkodzi. To nie znaczy też, że jak ktoś nam powie, że u, trzeba koniecznie trzymać kolana na linii palców, to że zawsze musimy to robić, bo też mamy e, inaczej przygotowany nasz narząd ruchu, tak? U sportowców to samo ćwiczenie będzie wyglądało inaczej niż u osób, które na przykład dopiero zaczynają swoją przygodę z aktywnością ruchową. Ale tak, ćwiczenia siłowe są jak najbardziej wskazane, tylko odpowiednio dobrane i odpowiednio wykonane.
Czyli tę technikę nam ktoś po prostu zwyczajnie powinien pokazać i dostosować do naszych możliwości.
Uważam, że tak, treningi powinny być personalizowane pod daną osobę i pod jej ewentualne dysfunkcje narządu ruchu.
To zapytam jeszcze ze swojej perspektywy troszeczkę. Kręgosłup a wiek. Czy młodzi ludzie częściej teraz chorują na jakieś zwyrodnienia, dyskopatie, czy to przychodzi po prostu z wiekiem?
No, dyskopatię, choroba zwyrodnieniowa to jest <laughs> niestety związana z wiekiem, chociaż problemy z kręgosłupem pojawiają się u dzieci.
Wiek.
U dzieci problemy te wynikają z wad postawy. Jesteśmy w stanie odpowiednio dobraną terapią na etapie tego wczesnego rozwoju dziecka wyprostować te wszystkie dysfunkcje, które u dziecka mogą być. Niestety też okres, który mamy już ze sobą, czyli okres pandemii, okres kowida, gdzie no, pozostawaliśmy w domach bez możliwości korzystania z fizjoterapii, z aktywności ruchowej na powietrzu, bo też był taki trudny czas, który nam nie, nie sprzyjał, jeżeli chodzi o dawkowanie tej aktywności ruchowej.
Problemy z plecakami u dzieci, tak? Dzieci noszą plecaki na jednym ramieniu, często jakby te rączki plecaków są nieodpowiednio dobrane, dlatego tutaj no, rodzic musi to kontrolować. Te plecaki też są bardzo ciężkie, pomimo tego, że teraz już książki zostają w szkole najczęściej, to naprawdę no, z własnego doświadczenia wiem, że te plecaki są ciężkie, więc jest to bardzo duże obciążenie. Natomiast na tym etapie wczesnego rozwoju, wieku rozwojowego jesteśmy w stanie tę dysfunkcję wypracować, zarówno z dzieckiem, jak i z rodzicem. Ale też młode osoby, czyli młodzi doros- dorośli, jest to taki przedział wiekowy dwudziestu do trzydziestu lat, też mają te problemy z kręgosłupem i powstały ostatnio badania naukowe, które mówią o tym, że sześćdziesiąt do osiemdziesięciu procent właśnie tych młodych osób już ma problemy z kręgosłupem.
No to co będzie w przyszłości z takimi ludźmi?
Myślę, że tutaj wkroczymy z fizjoprofilaktyką i każdy będzie wiedział, że ten problem to nie jest taki problem, który się pojawia nagle. I tutaj nie ma takiej złotej recepty, co zrobić, jeżeli on już jest. Myślę, że jak zaczniemy wcześniej pracować na to, żeby ten kręgosłup odpowiednio uaktywniać, ogólnie nasz cały organizm, tak? Aktywność ruchowa tutaj nie tylko pomaga na sam kręgosłup, ale na cały układ narządu ruchu, układ oddechowy, układ krążenia, cała pompa mięśniowa. I to wszystko razem daje nam taki zdrowy organizm. Dlatego myślę, że no tutaj ta aktywność ruchowa jest lekiem na wiele naszych problemów.
To teraz tak, boli, boli, boli. Wiele osób idzie na masaż, wiele osób idzie do fizjoterapeuty i na tym się tak naprawdę kończy, a nadal boli. Gdzie wtedy? Co zrobić? Jakie badania, jaką diagnostykę, żeby stwierdzić, że to jest jednak choroba kręgosłupa?
Myślę, że bardzo ważna jest współpraca, e, którą my jakby staramy się utrzymać w naszym przypadku, czyli fizjoterapeuta i lekarz. Jeżeli widzimy po badaniu fizjoterapeutycznym, że no, może coś być, co nie jest stricte e, związane z naszym działaniem, że pacjent może mieć jakiś większy problem, wtedy po prostu e, kierujemy naszego pacjenta do lekarza na dalszą diagnostykę, na diagnostykę obrazową. E, Często jest tak, że mm, faktycznie ten pacjent musi poddać się leczeniu ortopedycznemu, chirurgicznemu, ale często jest tak, że w tych badaniach nic nie wychodzi i wtedy po prostu próbujemy innego rodzaju terapii, staramy się ją wzbogacić, edukujemy pacjenta, bo my możemy naprawdę wykonywać bardzo wspaniałą pracę, starać się pomóc jak możemy, ale jeżeli pacjent nie będzie świadomy takich podstawowych czynności codziennych, które musi zmodyfikować, musi wprowadzić do swojego życia, żeby poprawić jego jakość, to my nie będziemy w stanie też mu pomóc.
No to porozmawiamy jeszcze przez chwilę o edukacji, no bo ja mam wrażenie, że w przestrzeni publicznej pojawiają się tematy związane z Z sercem, z krwiobiegiem, z cukrzycą, z nowotworami. Ale kręgosłup?
Tak, edukacja, fizjoprofilaktyka kręgosłupa jest to no, kluczowy element, żeby dać dobre rezultaty terapii. Tutaj mówiłam już o aktywności, o siedzącym trybie życia. Trzeba odnaleźć taką formę aktywności, która będzie nam sprawiała przyjemność i którą będziemy chcieli wykonywać. Bardzo dobre na kręgosłup jest pływanie. Pływanie i firm, wszystkie formy treningów w wodzie, tak, jest aquaerobik, który też powoduje, że my musimy użyć siły mięśni, więc wykonujemy jakąś pracę, ale tak tego nie czujemy poprzez środowisko wodne. Więc jest nam przyjemniej wykonywać ten ruch, się tak nie męczymy, a nasze mięśnie pracują. Też taka forma, myślę, że sporo jej widzimy na ulicach, Nordic Walking. Znowu prosty spacer, wzbogacony tylko o element kijków, które też należy pamiętać, że trzeba dobrze chodzić technicznie z kijkami, żeby był ten element odciążenia kręgosłupa.
Mhm.
Też przyniesie bardzo dobre rezultaty.
Bardzo dziękuję za tę radę. Skorzystam na pewno.
Dziękuję serdecznie.
Naszym gościem była doktor habilitowana Zofia Dzięcioł-Anikiej z Kliniki Rehabilitacji Uniwersytetu Medycznego w Białymstoku.
Zdrowe rozmowy w Radiu Jard.